Czy ludzie obecni też, okolica, kościół, Watykan, rozmowa była. Była rozmowa, Watykan. Mm-hmm. Ładne lotnisko, piękne lotnisko. I było te. I były te. No, jak to się zwie. R P A słuchałem online. Metro F M, pani fajnie dopomogła rozpoznać nam tutaj, że to wychodzi tak, że ta, co to głowa, przekazałem, że u nas to rozpoznanie Polska to tak, bestia, że teraz dzisiejsze, albo że bestie właśnie, że chciał zagrać chrześcijaninów, że są głowami bestii, nie, bo chcieli zagrać jeszcze sprytniej, że są bestiami, które zagrywają głowami innych. Spoko, to się pokłada, to się wyjaśni. Ale że z R P A dzięki wychodzi, że chciał zagrać, że to my bestie zagrywamy głową kobiety, bo nie dajemy jej, takie słyszało się, mieć swoich myśli, swojego życia, tylko ciągle coś, ciągle gdzieś, ciągle coś, ciągle gdzieś. I wyszło, że co? Sama się nastraja dokładnie, jak pan przekazuje z głośnika. My też to robiła. Myśli to, mówi tamto, myśli to, co on tu myśli. I nagłaśniała sobie te myśli. Myśli tamto, mówi, nagłaśnia, myśli coś tam, coś tam, coś tam. Potem, że nie ma swoja głowa, bo... Bo ciągle wy nie dajecie może jej spokoju lub psycha, bo ma to znaczenie dokładnie życiowe. Patrz, jak się kochają ludzie na lotnisku. Muszę czasem zwrócić uwagę na to, jest najważniejsze. Miłość, miłowanie siebie. Cieszymy się, radujemy, błogosławimy do dzieci posiadania, do dobra strawa, do masażu przy świeczkach, do mycia yy, tego. Ugh, ochrona twarzy zwana mak makijaż. Makijaż, czy make-up, czy jak to zwałem. Ochrona twarzy. U przodów. Ochrona twarzy. Ochrona twarzy, ochrona skóra. Pani straży, to ta ochrona skóra. O, ale mnie boli, ale nie dodajcie nic do jajoli nasze. A, pokazamy tak. A, trzeba tak dokładnie was piekło. Duch Boży widzi, nie dajcie się dokładnie pozytywy myślcie, pochwaloność Pani ze Straży Granicznej. Stanowić miłość, dobroć i przechodzić drzewka, kwiaty, kto tam z innymi bezpiecznie, bo tu widać jakaś, nie mówię tu, ale tak jak się wyczuwa to, że jakaś w których miejscach to jakaś tam Hiroshima ktoś robi, któraś zaburzenia, zanieczyszczenie powietrza ktoś uczynia na tych wysokościach. Nie, samolot to nie, bo to zaraz tam naukowców przeliczone, to tam jest tam uwzględnione, ale takie te mówimy, te takie tam nad firmami, nad miastami, nad wsiami, tam dalej wszerz gdzieś, takie te atomiczne zaburzenia, takie wyczuwane jak taka mgielo, Nie to plazmo, jak to zowac. Niepokojące, niezgodne z odniesieniem do widzenia ptaka natura, gdy słyszy ptaka, to że oj, bardzo zanieczyszczają te powietrza, ta jakaś tam treści trująca, dziwne wysyłanie demonizmów. W chrześcijaństwie, w staropolskim chrześcijaństwie zwane demonizmem, demonizowaniem. Najprościej. To tak narobiona, która narobiona. Wódka. Gdzie w kościele byłem i tak ksiądz mądrze powiedział, tak trzeba będzie nowa Biblia w testamencie też przekazać, a nie tylko tamten. Światowo historycznie, nie tylko Wikipedia, tylko chrześcijański pozostawiony będzie, bo Wojtyła powiedział, że będzie spisany w pewnym czasie. Była historia jak Żydzi. Fajnie to mi się spodobało kiedyś w Irlandii. Powiedzieli, że do myślenia, że tutaj poszliśmy w niewola, no tak sobie podsumując, że niewola i że to była kara od Boga. <clears throat> A nie, że zaraz Bóg zły, ty zły, tylko że to była kara, nam się należało, bo mieli to stanowienie władza, ta mądrości tego i dał do myślenia, że aha, bo oni ta wojna w niewola, bo mieli ta wielkość najwyraźniej, tak wnioskował się. Zamiast pójść i gdzieś ludziom też jak Chrystus, dobra wiadomość, interesy, jak Irlandia robi, przebywacie, yy, później zrobili, że zimno i może pokazali wyjście, znak, yy, exit, możecie, jak zimno tam gdzieś w krainach, gdzie mają zimno albo coś potrzeba, może taka myśl, że żeby nie doszło do czegoś, tam jakaś myśl większa, głębszejsza, nie mając, nie uprzedzając yy, starszyzny, komedia, jakkolwiek mają ta pozytywna wersja zaczynu, realizacja do wdrożenia, jak dokładnie w Irlandii Gardensi, Garda, <laughs> od Gardener, <laughs> da, da, dawał też do myślenia. Wtedy w Polsce dopiero po tym odniesieniu, że policja policzać, raczej polisaj, nie, policzać, poli, policzaje, policzaje, policzać, spec od policzenia, policzenia. Wtedy dużo pojęła, to tam tajemnica, to są głosami, tam też nie mają z policji i co mają tam fajne też przygotowane swoje komedie i tak dalej, inne też. To się szanuje, do, wyczuwa się i good. Drzewka, kwiaty, piękne zapachy, miłość, tulenie, sekszenie, radowanie się, całkowanie, miodzik, mija dziewczyny śliczne, fajne długości kończyn, sensualne, to znak, woskami się pobawić, pofarbować, pozadbywać, pokazać jak kobieta pokaże mężczyzna, ja pokażę, ja muszę być łysy tu, żeby czuć na swoja głowa zaburzenia na aureoli, jakbym wyczuwał, że chcę wyczuwać tu dzięki łysa głowa, to wyczuwam nawet tu. Mniej więcej. Jak miał włosy, to by mnie to utrudniało mnie to. Jeszcze mokry ręcznik na głowę, to się wyczuwa tu, jest ochronione, się wyczuwa taka ochrona. Jakby jakieś piekielności, to się wyczuwa tu i szybciej psychika raportuje, ochrona lepiej działa, jakoś tak to jest, to tłumacząc nie chcę się tłumaczyć bardziej. Mają w Watykanie też te rysunki, malunki, bla, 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 bla i w ogóle dużo afisza polepiony, niekoniecznie, bla, bla. Ryba strawa, dobra zabawa. Ryby stawy, woły w trawy, owce.